Jeszcze wczoraj dodałem taki mroczny film, była mroczna muzyka, sam materiał był bardzo zagadkowy, bo akcja rozgrywała się w nocy. To tajemnicze zwierzę było dosyć trudno dostrzec, mało detali, to też była to taka zagadka. Niemniej jednak obiecałem pod koniec wczorajszego filmu, i to jest właśnie to nagranie, że będę miał dla Was wspaniałą wiadomość. I to jest ta wiadomość. Jest w moim lesie młody jenot, który postanowił obejrzeć moją kamerę. Oczywiście kilkukrotnie się jeszcze odwrócił odchodząc, żeby na pewno zobaczyć, co to takiego. Wiadomo, młode zwierzęta są ciekawskie. Ale w tym wczorajszym filmie to był dorosły jenot, to był tata tego malucha i to nagranie tego malca, które, które przed chwilą widzieliście, to było nagranie wykonane w ciągu dnia, a kolejnej nocy właśnie ten, taj-, ten tajemniczy jenot pojawił się przed kamerą i to był tata, który sprawdzał, gdzie w ciągu dnia było jego dziecko, czyli on dokładnie po zapachu dotarł w miejsce, no gdzie ten maluch przyszedł. Oczywiście nie podszedł tak blisko kamery, no bo starsze zwierzęta, no już nauczone doświadczeniem, wiedzą, że nowym elementom lepiej zbytnio nie ufać, mimo że na szczęście nie uciekł, no bo zna mój zapach, więc podszedł blisko, ale jednak ograniczył się do tych, do tego dystansu dwóch, dwóch i pół metra, więc zagadka rozwiązana, ale finał wspaniały, bo u mnie bardzo z mało jenotów, w zasadzie pojedyncze. No tym bardziej cieszy, że gdzieś ten młody jenot przed kamerą się pojawił. Jest jeszcze borsuk, który kuleje, ale już mogę powiedzieć, że on już ma się coraz lepiej. Jedna, jedna noc wystarczyła, żeby no dosyć szybko się zregenerował, już zaczyna na tą nogę sobie stawać, więc wszystko będzie dobrze na sto procent, bo już wiele razy takie coś zaobserwowałem. Borsuki to są bardzo takie twarde zwierzęta, które szybko się regenerują, jeżeli mają tylko ku temu okazję. No ten ma, bo ma troszczącą się o niego rodzinę, ma wspaniały dom, ma spokój, więc no czego więcej chcieć, żeby, żeby się regenerować.
Co poza norą borsuków? Oczywiście ja jeszcze borsuki wkrótce pokażę, bo również te zwierzęta nagrałem, bo dawno ich nie było. Ale co słychać w innej części lasu? W innej części lasu oczywiście no cały czas panowie przygotowują się do rykowiska, no czyli standardowo przychodzą w takie miejsca, gdzie chcą się troszeczkę schłodzić, szczególnie że no ostatnie dni były naprawdę ciepłe jak na wrzesień. No i oczywiście rozpiera je gdzieś energia, gdzieś cały czas sobie chodzą. Zresztą jeżeli chodzi o jelenie, no to w ostatnim czasie sporo filmów umieściłem na kanale, natomiast to jest takie bardzo magiczne miejsce, no bo proszę zobaczyć, jak to pięknie wygląda. Gdzieś po środku woda, leży przewrócone drzewo, obok jeleń. To jest takie bardzo ładne przyrodnicze nagranie, taki ładny kadr, który bardzo chciałem mieć w swojej kolekcji, że tak to ujmę. No i udało mi się właśnie coś takiego nagrać, z czego bardzo się cieszę, bo tutaj nie chodzi tylko o to, żeby nagrywać wyjątkowe momenty z życia zwierząt, jakieś ciekawe zachowania, ale też, żeby to wszystko było w takim pięknym miejscu nieprzypadkowym. Pojawiła się również samica łosia, która gdzieś sobie spokojnie przemierza las. Wkrótce już panowie powinni się tutaj pojawić, bo równocześnie z rykowiskiem będzie bukowisko, czyli e, okres godowy łosi, więc panowie będą chodzić i śpiewać paniom już naprawdę niedługo. To też wiedziałem, gdzie kamerę usytuować, żeby również i łosia zaprezentować i wspomnieć o tym, że również takie wydarzenie w świecie przyrody teraz będzie miało miejsce. Odwiedziłem również no, miejsce, gdzie pan, jest taki wodny ekosystem, zupełnie inny niż w lesie, choć to w zasadzie taka śródleśna polana. Tutaj bobry cały czas pracują nad tamą, w zasadzie uszczelniają ją, bo jak widać, no, są jeszcze takie dwa, trzy miejsca, gdzie można coś poprawić. Na pewno one cały czas nad tym pracują, mogę zapewnić. Oczywiście kaczki również się pojawiają. No ale teraz nade często pojawiają się tutaj gołębie. Jest to para gołębi, które również bardzo upodobały sobie to miejsce, żeby wygrzewać się w słońcu, wspólnie, razem. Świetnie widać tutaj, jak wykorzystują gałąź do tego, żeby, żeby po prostu w tym miejscu przebywać. I tutaj będzie to widać doskonale. Jeden gołąb patroluje, czy nie zbliża się niebezpieczeństwo, wtedy drugi idzie się napić świeżej, natlenionej wody, no, gdzie te bobry robią świetną pracę, bo natleniają, nawadniają, no, mnóstwo korzyści. Subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Wkrótce naprawdę dużo, myślę, przyrodniczych perełek.